6 lipca 2024 roku doszło do niezwykle tajemniczego zaginięcia.
30-letnia Jowita Zielińska dosłownie zapadła się pod ziemię, a wraz z nią rower, co tylko potęguje dziwność tej historii. Właśnie w takich sytuacjach większość ludzi zadaje jedno pytanie. Jak to możliwe? Jak to możliwe, że w dobie wszechobecnych kamer i technologii można po prostu przepaść bez śladu? Każdy dzień bez informacji, co się stało z Jowitą, to nie tylko koszmar samej zaginionej, ale i cierpienie jej bliskich, a także strach lokalnej społeczności. Przecież okoliczni mieszkańcy nie wiedzą, czy dzisiaj mogą czuć się bezpieczni, czy wśród nich nie ma kogoś, kogo należy się obawiać, a może ktoś taki odwiedza okolice? Bliscy Jowity również obrywają rykoszetem w inny sposób, bo przecież zawsze osoby, z którymi potencjalna ofiara była najbliżej, są w pierwszej kolejności podejrzanymi dla służb i dla ludzi, którzy swoje osądy wydają na internetowych forach.
Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami, naciśnij przycisk subskrybuj, a dzwonek znajdujący się obok pomoże Ci spersonalizować powiadomienia. Zachęcam również do dołączenia na naszą facebookową grupę Zbrodnia i Kara. Tymczasem zaczynajmy historię Jowity Zielińskiej. Jowita przyszła na świat dokładnie 14 listopada 1993 roku w miejscowości Parczew.
Jako pierwsze dziecko Ireneusza i Beaty Szaniewskich. Po niej na świat przyszli jeszcze jej bracia, o 2 lata młodszy Eryk i 5 lat młodszy Patryk. Rodzina mieszkała we wsi Ossowa w województwie lubelskim w powiecie radzyńsko-podlaskim w gminie Wohyń. Ossowa to niewielka, licząca około 400 mieszkańców miejscowość położona 8 km na północny wschód od Wohynia, 16 km na wschód od Radzynia Podlaskiego i 65 km na północ od stolicy województwa lubelskiego. Jowita była cichą, spokojną dziewczynką i nie przysparzała wielu problemów wychowawczych, zresztą jako dorosła kobieta również jest po prostu dobrym człowiekiem. Mimo wszystko w szkole szło jej średnio, zapewne ze względu na trudną sytuację rodzinną. Jej ojciec Ireneusz nadużywał alkoholu, po którym bywał agresywny w stosunku do żony i dzieci. W domu dochodziło bardzo często do awantur oraz przemocy. W szkole rówieśnicy dokuczali Jowicie ze względu na jej sytuację domową, rude włosy, niemarkowe ubrania i permanentny brak pieniędzy. Jowita jednak pomimo wszystko i przeciwko wszystkim idzie do przodu i tak po ukończeniu gimnazjum podejmuje naukę w liceum ogólnokształcącym w miejscowości Komarowka Podlaska, gdzie zdała maturę, choć poprawiała matematykę. Zaznaczę również, że mimo problemów zdawała co roku z klasy do klasy. Nastolatka nie miała w okresie szkolnym przyjaciół i raczej nie wynikało to z jej charakteru czy usposobienia, a właśnie było spowodowane pochodzeniem społecznym. Według relacji jej brata była ona przez rówieśników w pewien sposób alienowana. Z pewnością takiego startu nie można zaliczyć do łatwych i było to coś, co odbiło na niej głębokie piętno. Zaraz po ukończeniu szkoły kobieta rzuca się w wir pracy, wyjeżdża nawet kilkukrotnie do Holandii, gdzie nawiązuje bardzo łatwo nowe znajomości i czuje się wreszcie akceptowana.
Mniej więcej w tym czasie, kiedy Jowita ma 20 lat, w mediach społecznościowych poznaje Adama.
Adam jest o rok młodszy od Jowity i pochodzi ze wsi Lisiny w województwie kujawsko-pomorskim. To naprawdę niewielka miejscowość. Według Narodowego Spisu Powszechnego z 2011 roku liczyła 57 mieszkańców.
Parę dzieliła duża odległość, bo aż 400 kilometrów i z początku jest to znajomość tylko internetowa. Z czasem jednak młodzi ludzie nawiązują ze sobą coraz mocniejszą więź i wreszcie Adam odwiedza wybrankę najpierw w Ossowie, a następnie w Radzyniu Podlaskim, gdyż w międzyczasie rodzina Szaniewskich właśnie tam się przeprowadza. Wreszcie wiosną 2017 roku Adam w obecności swoich rodziców i rodziny Jowity oświadcza się kobiecie i zakłada wybrance na palec złoty pierścionek zaręczynowy z czerwonym oczkiem w kształcie serduszka. Dokładnie ten pierścionek Jowita miała na palcu w dniu zaginięcia. To istotne, być może ktoś z oglądających kiedyś gdzieś trafi na tę biżuterię. Pierścionek widzicie właśnie na swoich ekranach. Jowita zgadza się, jest szczęśliwa, zakochana i to pewnie jeden z najpiękniejszych momentów w jej życiu. 8 lipca 2017 roku Adam i Jowita zostają małżeństwem, biorą ślub w Radzyniu Podlaskim, a zaraz potem Jowita wyprowadza się z domu rodzinnego i zamieszkuje wraz z Adamem w jego domu rodzinnym w Lisinach z jego rodzicami oraz rodzeństwem. Dom jest duży, wystarczy miejsca dla wszystkich. Pomimo tego, że mieszka tam babcia, rodzice oraz rodzeństwo Adama, to każdy ma swój pokój i swoje spokojne miejsce na ziemi. Adam i Jowita są zgodną i bardzo kochającą się parą, wręcz nie widzą poza sobą świata. Rodzina Zielińskich przyjmuje Jowitę do siebie jak własną córkę. Wydaje się, że po trudnym starcie w życiu kobiety zapanował spokój.
Niestety, nic bardziej mylnego.
Kilka miesięcy po ślubie Adam zaczyna się źle czuć. Ma bardzo dokuczliwe bóle w okolicach szyi, które nie mijają nawet po zażyciu środków przeciwbólowych. Mąż Jowity w lutym 2018 roku trafia do szpitala, gdzie niestety nie zostaje mu postawiona trafna diagnoza. Dopiero 2 miesiące później, w kwietniu, zapada wyrok śmierci. Profesor w łódzkim szpitalu mówi jasno, dla męża Jowity nie ma już ratunku. Pozostało mu kilka tygodni życia i słowa profesora niestety brutalnie się sprawdzają. 4 maja ukochany kobiety odchodzi. 9 miesięcy i 27 dni od dnia ślubu młoda dziewczyna zostaje wdową. Jowita jest zrozpaczona śmiercią męża, ale rodzina Adama pomimo straty ukochanego syna proponuje jej, aby u nich została. Rodzina Adama oczywiście doskonale znała sytuację rodzinną kobiety i wiedziała, że tak naprawdę ta nie ma po co ani do kogo wracać w Radzyniu Podlaskim. Jej ojciec co prawda w międzyczasie umarł, ale jeden z braci pracuje poza granicami Polski, drugi trafił do DPS-u, a matka, z którą Jowita nigdy nie miała silnych więzi, popada w kłopoty zdrowotne. Jowita decyduje się pozostać w domu swoich teściów, ma tutaj swój pokój, a kilka miesięcy po śmierci Adama podejmuje pracę w sklepie mięsnym. Kobieta dzieli życie między pracę, dom i codzienne wizyty na cmentarzu. Bardzo brakuje jej Adama, ale stara się prowadzić w miarę normalne życie. Takie jak ona sama, spokojne i odpowiedzialne. Jej bratowa Sandra mówi, że Jowita zawsze była bezkonfliktowa i zawsze gotowa do pomocy. Życie w domu teściów miało toczyć się zwykłym rytmem. Razem ze swoją nową rodziną Jowita wyjeżdżała na wakacje, wycieczki, razem z nimi spędzała święta i była traktowana jak siostra i córka. Tutaj dodam też, że Jowita ze swoimi rodzonymi braćmi i matką zerwała całkowicie kontakt.
Tak mijają miesiące, a później lata. Czasami teściowie mówią Jowicie, że jest jeszcze bardzo młoda, że powinna ułożyć sobie życie na nowo, że oni zrozumieją, że nigdy nie będą mieli do niej o to żalu. Ale Jowita nie chce. Za każdym razem jej odpowiedź jest taka sama. Nie chcę się wiązać z nikim, pragnę pozostać sama, tutaj odnalazłam prawdziwy dom i teraz wy jesteście moją rodziną i pozostanę tutaj tak długo, jak mi na to pozwolicie. Teściowie mieli odpowiadać jej, że jest dla nich jak córka i ma prawo i może u nich być, dopóki tylko będzie chciała. Kiedy z domu teściów wyprowadza się z kolei jeden z braci Adama, Jowita przebąkuje, że może i ona powinna znaleźć sobie mieszkanie i zacząć żyć na własny rachunek. Być może czuła się niezręcznie, może myślała, że teściowie nie mają odwagi jej o tym powiedzieć. Jednak mama Adama skwitowała te wątpliwości. Jesteś wolnym człowiekiem, tylko weź pod uwagę twoje niskie zarobki, czy dasz radę sama sobie z utrzymaniem? Jowita jest dobrą dziewczyną i czuje wdzięczność do rodziny Adama. Pisze im nawet wiadomość, że nie ma słów, które mogłyby wyrazić jej podziękowania za to, co dla niej robią. Że mimo iż w ich domu straciła męża, to zyskała spokój i wsparcie.
Wszystko wygląda normalnie, aż do 6 lipca 2024 roku. Wtedy wszystko się zmienia.
Tego dnia Jowita jak zawsze, kiedy idzie do pracy, wstaje bardzo wcześnie rano, aby około godziny 5 wyruszyć w kierunku Rypina swoim rowerem typu damka koloru ciemnozielonego z czarnym koszykiem na przodzie przy kierownicy. Jest zatrudniona jako ekspedientka w jednym ze sklepów mięsnych. Jako że do Rypina dzieli ją około 15 km, zawsze dojeżdża do Rogowa, gdzie pozostawia rower, aby wraz z innym pracownikiem sklepu, kierowcą, który wozi towar, dojechać do miejsca docelowego jego busem i tak też się dzieje tego dnia. Jowita dociera na miejsce i wypełnia swoje obowiązki jak w każdy inny dzień. Po prostu kolokwialnie mówiąc, jest to dzień jak co dzień, co potwierdzają także osoby, które spotykają ją na swojej drodze 6 lipca. Jowita zachowywała się jak zawsze, była uśmiechnięta i miła dla klientów i nic nie wskazywało w żaden sposób, że dzieje się coś złego lub niepokojącego. Około godziny 12:30 kobieta kończy pracę i zostaje podwieziona busem do Rogowa przez tego samego kierowcę, pracownika sklepu. Ten żegna się z nią i umawiają się we wtorek w tym samym miejscu. W dalszą drogę Jowita wyrusza już rowerem. Parę minut przed godziną 14 kobieta była widziana przez sąsiada w miejscowości Rojewo, który zajmował się naprawą dachu i widział ją jadącą na damce. Stamtąd dzielił już ją tylko 1 kilometr do domu, gdzie niestety nie dotarła. Mężczyzna ten pracował dalej aż do późnych godzin popołudniowych. Jowita najprawdopodobniej wjechała w drogę, którą pokonywała zawsze, czyli drogę, która jest otoczona z obu stron lasami oraz polami. W tym miejscu jest też druga droga w przeciwną stronę, ale ona nie miała żadnego powodu, aby jechać w przeciwną stronę, więc najprawdopodobniej wjechała w tę samą drogę co zawsze. Tutaj warto podkreślić, że monitoring, który mają u siebie teściowie, nie pokazuje, żeby Jowita z tej leśnej drogi wyjechała. Tymczasem po godzinie 14 w domu zjawiają się państwo Zielińscy, ale wpadają tam tylko na chwilę, gdyż muszą jechać do Torunia po towar. Handlują odzieżą na rynku.
Są trochę zdziwieni, że Jowity jeszcze nie ma, ale myślą, że może wpadła na kawę do koleżanki z pracy, jak to zdarzało się wcześniej. Wsiadają do auta i odjeżdżają. W tym czasie w domu jest tylko babcia, a reszta domowników przebywa na zewnątrz.
Około godziny 15 teściowa próbuje skontaktować się z Jowitą, ale jej telefon pozostaje nieaktywny. Później będzie dzwonić jeszcze wielokrotnie, niestety bez rezultatu.
Kobieta dzwoni do swojej córki Sandry, naprawdę już zaniepokojona, i pyta, czy słyszała się z Jowitą. Niestety, słyszy odpowiedź przeczącą. Sandra jest w domu swoich teściów i także ona od razu próbuje skontaktować się z zaginioną, ale jej telefon jest ciągle nieaktywny. Sandra postanawia również wrócić do domu z nadzieją, że zastanie tam Jowitę. Tej oczywiście tam nie ma. Tutaj zaznaczę, że Jowita to bardzo odpowiedzialna osoba, zawsze uprzedzała o swoich planach czy nawet spóźnieniach. Około godziny 19 teściowie wracają z Torunia i na podwórku widzą czarną Skodę z dwoma mężczyznami z pobliskiej miejscowości, którzy mówią, że chcieliby kupić spodnie, bo tak jak wspominałem, państwo zielińscy handlują odzieżą. Teściowie zdenerwowani, przerażeni nieobecnością Jowity, zbywają dziwnych gości, mówiąc, aby przyszli na rynek, bo oni teraz są zajęci własnymi problemami. Mężczyźni uśmiechają się tylko i odjeżdżają. Sytuacja z tymi dwoma osobami jest niecodzienna. Teściowie znają owych mężczyzn tylko z widzenia, ale nigdy wcześniej nie przyjeżdżali oni do nich, aby coś kupić, tym bardziej w sobotę wieczorem. Później skojarzą, że wcześniej bratu jednego z tych mężczyzn Jowita się podobała i wspominał nawet, że ją często widywał, jak przyjeżdżała obok jego domu. Policja podobno przesłuchała obu mężczyzn, ale treść ich zeznań na tym etapie śledztwa jest mi nieznana. Tymczasem państwo zielińscy jadą na komisariat policji, aby złożyć oficjalne zawiadomienie o zaginięciu Jowity. Tutaj warto dodać, że zanim złożyli zawiadomienie, przeszli i przejechali drogę, którą miała przemierzać zaginiona. Do głowy przychodziły im różne myśli, na przykład, że kobieta mogła słabo się poczuć, ponieważ tej soboty było wyjątkowo gorąco. Może doszło do wypadku, może. Bliscy obdzwonili także szpitale, niestety po Jowicie ani śladu. 30-latka dosłownie rozpłynęła się w powietrzu. Niemal natychmiast po otrzymaniu zgłoszenia poszukiwania rozpoczyna policja, straż pożarna oraz mieszkańcy pobliskich miejscowości. W niedzielę 7 lipca Jowity już szukają wszyscy. Wiadomość obiega media społecznościowe i zdjęcia oraz informacje o jej zaginięciu może zobaczyć każdy. Wzrost około 170 cm, włosy rude, lekko zakręcone za ramiona, zazwyczaj spięte. Oczy zielone, szczupłej budowy ciała, na jednej z łydek widoczny żylak. Na dłoni ma obrączkę ślubną oraz złoty pierścionek zaręczynowy z czerwonym sercem, na szyi łańcuszek z literą A. Ubrana była w kolorową koszulę w kratkę, czarne spodnie, czarne buty sportowe. Miała przy sobie czarną torebkę na ramię. Szukano także kierowców z kamerkami, którzy w tamtym czasie przejeżdżali w okolicy. Swój reportaż zrealizowała również Dominika Bachońska z programu Interwencja.
Niestety do dzisiaj nie ma ani kobiety, ani roweru, na którym po raz ostatni pokonywała swoją stałą trasę. Co się zatem mogło stać z Jowitą?
Jedna z hipotez zakłada dobrowolne oddalenie się. To tłumaczyłoby brak jakichkolwiek śladów czy świadków przestępstwa. Oczywiście Jowita mogła kogoś poznać i nie chciała się tym dzielić. Mogła mieć inne swoje sprawy czy zmartwienia, które chciała zachować dla siebie. Zawsze istnieje taka ewentualność, chociaż rodzina ją wyklucza.
Jednak w tej wersji nie zgadza się kilka rzeczy, przecież jest osobą dorosłą i mogła oddalić się dobrowolnie. A nawet jeśli chciała zrobić to w taki sposób, to w domu znajdowały się rzeczy, które umożliwiałyby jej nowy start. Jowita miała świadomość, że w domu jest tylko babcia, wystarczyło wejść i zabrać to, co do niej należało. Byłoby również skrajnie nielogiczne uciekać na starej damce prawie spod samego domu. Łatwiej przecież oddalić się z Rypina, gdzie pracowała. Znacznie łatwiej. Kolejna z hipotez zakłada, że kobieta mogła odebrać sobie życie. Oczywiście Jowita nie miała żadnej zdiagnozowanej depresji, nigdy nie przejawiała zachowań mogących wskazywać, że chciałaby coś sobie zrobić. Jednak wiadomo, takie rzeczy niektórzy skutecznie maskują, zwłaszcza że Facebook kobiety naprawdę nie nastraja jakoś optymistycznie. Czarno-białe zdjęcia, post z kartką dla tych, co odeszli, post z cytatem uważaj, z kim dzielisz swoje problemy, czy bardzo wymowne w jej przypadku, ci, których kochamy, nie umierają nigdy, bo miłość to nieśmiertelność. Również zaginięcie kobiety wiąże się z dość mocnym zbiegiem okoliczności, bo Jowita zaginęła praktycznie w przeddzień urodzin swojego zmarłego męża oraz ich rocznicy ślubu. Jak wspominałem, zostali małżeństwem 8 lipca 2017 roku, a Jowita zaginęła 6 lipca 7 lat później. Tutaj dodam w ramach dygresji, że Jowita udostępniła rok temu również post strony Gdziekolwiek Jesteś, strony, która opublikowała informację o jej zaginięciu na prośbę rodziny. Los bywa naprawdę przewrotny. W każdym razie ta wersja mogłaby brzmieć sensownie, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że teren był wielokrotnie przeszukiwany przez rodzinę, policję, ochotników, strażaków, grupy poszukiwawcze jak choćby Bizon Solec Kujawski. Grupa ta na swoim profilu informowała, że podczas jednej tylko akcji przeszukano za pomocą różnego rodzaju sprzętu 500 hektarów lasu. Teren podczas wielu poszukiwań został sprawdzony nie tylko przez ludzi, ale także przez drony, psy tropiące, także to od zwłok. Na jeziorze został użyty sonar i nic. W tak wysokich temperaturach ciało ulegałoby również szybkiemu rozkładowi, a to naprawdę intensywny zapach. Czy jest więc możliwe, że w jakiś sposób mimo wszystko po prostu jeszcze na nią nie natrafiono? Kolejna hipoteza mówi o nieszczęśliwym wypadku, że ktoś na tej feralnej drodze potrącił kobietę i w panice wrzucił do samochodu ciało oraz rower, a następnie odjechał z miejsca zdarzenia. Wiem również, że pojawiła się w sprawie osoba, która 6 lipca w sobotę około godziny 15:40 na trasie Lipno-Karnkowo-Skępe zauważyła auto z rozbitą przednią szybą, jak po wypadku. Zakładam, że policja sprawdziła ten trop, bo zostało to zgłoszone. Brak jednak śladów w miejscu, w którym zaginęła Jowita, śladów hamowania, potłuczonych czy połamanych elementów auta, odłamanych elementów roweru, czegokolwiek, co wskazywałoby na takie wydarzenie i działanie w pośpiechu, zanim nadjadą potencjalni świadkowie.
Być może Jowita wsiadła lub została siłą wepchnięta do jakiegoś pojazdu?
Bo niewykluczone, że Jowita znała potencjalnego sprawcę. Według relacji jej rodziny, na przykład na wiadomość o tym, że ktoś z jej bliskich miał wypadek i żeby wsiadła i pojechała z osobą X do szpitala, to gdyby znała tę osobę, wsiadłaby. Być może również trafiła na kogoś przypadkowego. Na jednej z grup pojawił się komentarz o dziwnym aucie kręcącym się po okolicy. Zacytuję.
2 dni temu jechałam rowerem główną drogą Rokitnica-Brodnica. Zawsze idąc, biegnąc, jadąc rowerem, odruchowo dookoła się rozglądam. Byłam przed wsią Sobiesierzno, odwróciłam głowę i widziałam, że jechał duży terenowy samochód Navara, który jadąc zauważył, że jadę rowerem, zawracał w kukurydzy w połowie drogi do Rokitnicy. Szybko przyspieszyłam tempa. Jadąc rowerem elektrycznym włączyłam najszybsze przyspieszenie. Oczywiście, co zrobiłam? Wjechałam w pierwszą drogę, schowałam się za pierwszy budynek, czekałam i wyobraźcie sobie, to auto za kilka minut wjechało za mną. Serce myślałam, że mi wypadnie, złapałam telefon, udawałam, że rozmawiam. Nie wiem, jakby się zakończyła moja historia. Ku przestrodze. Na pewno nigdy więcej sama nie pojadę rowerem. Również ta dziewczyna mogła zostać tak porwana. Oczywiście ta sprawa, jak każdy inny sygnał, została zgłoszona, no i podobnie na tym etapie nie mam informacji, czy została przez policję jakoś wyjaśniona. Z kolei według relacji teściów zaginionej opublikowanej w artykule Wirtualnej Polski, kiedy jechali tą samą drogą pół godziny po Jowicie, zauważyli biały samochód na poboczu. Zacytuję fragment tego artykułu. Okazało się później, że pół godziny po niej razem z mężem jechaliśmy tą samą drogą, ale nie widzieliśmy wtedy żadnego śladu po niej. Ale mężowi mignął wtedy biały samochód, być może minivan, który stał na polance w lesie. Tam czasem parkują samochody, na przykład grzybiarzy, tyle że wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze, że jej nie ma w domu, więc nie przyjrzeliśmy mu się bardziej. Sprawcą mógł być również ktoś, kto znał Jowitę, przynajmniej z widzenia. Na przykład poznał jej zwyczaje, trasę, którą pokonuje. Jednak taka osoba musiałaby zadać sobie trud, aby zabrać i kobietę, i rower. Sprawca mógł również zaciągnąć Jowitę do lasu i ciało oraz jednoślad ukryć. Lecz podobnie jak w przypadku odebrania sobie życia, wysokie temperatury czy szeroko zakrojone poszukiwania stawiają poważny znak zapytania przy tej wersji. Oczywiście ciało można zakopać, ale znów wymagany jest czas, trud i sprzęt. Każda z tych hipotez jest prawdopodobna i żadnej nie można wykluczyć, zarazem każda z nich ma słabe strony. Wiadomo również, że numer telefonu Jowity po tym jak był nieaktywny, przez dłuższy czas miał sygnał. Był albo zajęty, albo rozłączał po kilku sygnałach. Operator jednak twierdzi, że coś takiego technicznie jest możliwe, a policja nie może namierzyć aparatu. To ostatnie wskazuje, że może to być jakiś błąd lub działanie sieci, dokładnie tak jak mówi operator.
Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której w tej historii chcę powiedzieć. Rodzina Jowity, bliscy, z którymi mieszkała.
Ja oczywiście chciałem ten materiał zrealizować częściowo na miejscu, z bliskimi Jowity, jednak ostatecznie do tego nie doszło, ponieważ rodzina kobiety zrezygnowała w ostatniej chwili. Powodem był fakt, że od pewnego czasu w internecie trwa regularna nagonka na bliskich kobiety i ci po prostu bali się kolejnych ataków. Momentami przybiera to wręcz abstrakcyjne rozmiary, ale również jest wyjątkowo niepokojące. Trudno zrozumieć rozsiewanie nieprawdziwych plotek, które i tak okażą się kłamstwem, a które stawiają rodzinę w złym świetle. Jednego dnia otrzymałem informację, że Jowita została odnaleziona, bo uciekła od teściów i to chyba była najdelikatniejsza z plotek. Kolejne były takie, że teść Jowity został zatrzymany przez policję. Inna mówiła o tym, że w stodole teściów pod sianem znaleziono rower zaginionej. W dzień pisania tego materiału, czyli 27 lipca, była informacja, że Jowita została odnaleziona w pustostanie, bo była tam trzymana przez teściów. Każdą z tych informacji weryfikowałem, pytałem bliskich Jowity, dzwoniłem do rzecznika policji w Rypinie.
Rozumiem osoby, które taką sensacyjną wiadomość przeczytają w internecie i w emocjach się nią dzielą, ale zastanawiam się, kto i dlaczego to wymyśla, jaki ma w tym cel. Niektóre z tych plotek wymagały naprawdę sporego pomysłu. Na przykład plotka, która nadal jest powielana, że dom, w którym Jowita mieszkała, kiedyś był własnością babci Adama i ta miała przepisać całość lub jego część właśnie na wnuka, który wkrótce po tym zmarł. W związku z tym dom miała odziedziczyć Jowita i teściowie się jej pozbyli dla spadku. To naprawdę wymagało kreatywności. Te wszystkie nieprawdziwe plotki pojawiają się regularnie i to już wygląda jak celowe nakierowywanie opinii publicznej poprzez kłamstwo na bliskich Jowity. Nie jestem fanem teorii spiskowych, ale wystarczy wejść na lokalne media na Facebooku i naszym oczom ukaże się to samo fejkowe konto, które godzina po godzinie rozsiewa kolejne kłamstwa. Naprawdę nie przypominam sobie sprawy zaginięcia, gdzie w tak krótkim czasie, czasami dzień po dniu, zostało wymyślone tyle plotek. Podstawowe pytanie, jakie należy zadać, kto i dlaczego to robi. Jedno jest pewne, policja prześwietliła rodzinę naprawdę solidnie, a podejrzenia są opierane na tym, że państwo Zielińscy przejeżdżali tą samą drogą co Jowita, tylko niedługo później. Drogą, która prowadzi do ich domu. Teściowie Jowity byli wielokrotnie przesłuchiwani, policja nachodziła ich w domu, w pracy i ja nie mówię, że to źle. Jednak policja, mimo tak intensywnych działań z bliskimi zaginionej, niczego nie ustaliła, nie powiązała ich z zaginięciem. Uważajcie po prostu na te sensacyjne doniesienia pojawiające się regularnie w tej sprawie. W tej konkretnej historii, jeśli coś nie pojawi się oficjalnie, najprawdopodobniej jest po prostu plotką, która z prawdą ma niewiele wspólnego. Jeśli roznosicie te dziwne informacje, to być może nieświadomie pomagacie komuś, kto ma związek ze sprawą, bo niczego wykluczyć nie można. Jeśli ktokolwiek posiada jakiekolwiek informacje w tej sprawie, proszony jest o kontakt z policją. W ostateczności można takie informacje przesłać do mnie, a ja je przekażę właściwym organom.
To wszystko w tym materiale. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o całej historii. Do zobaczenia w kolejnych.